To, co widzimy teraz, to jest moja ciężka praca. Spichrz na zimę. Mogę wam pokazać. O, widzicie? Ogórki tak cięte, kompoty z winogronu. W kostkę, wzdłuż cięte ogórki. To cukinia. Tam korniszony. Soki z rumbarbaru, dżemy. To zobaczcie, ile jest. Ja bym otworzył wam regał. To jeszcze tu są też. O, tu kompoty, tu korniszony. Tam mam soki. Wszystkiego mam bardzo dużo na zimę. A nawet pod spodem mam tu jeszcze. Jak tu otworzę, zobaczcie, ile wszystkiego narobiłem sam. Wszystko tu mam ponarabiane. I jeszcze, jeszcze robię. Robię po to, żeby przeżyć. Nie stać mnie na pieniądze, opłacam dom, spłacam raty, a na życie nie mam. Z lewych rąk nie mam. I to, co wszystko widzicie, robię własnymi rękoma. To są moje przetwory. Pozdrawiam wszystkie rodziny na co dzień. Pozdrawiam rodzinę królewską Anglii, rodziny brytyjskie i publiczność. Składam moje kondolencje z przyczyny śmierci królowej Elżbiety. Zdrowia. Zdrowia, jeszcze raz zdrowia życzę. Niech królowa spoczywa w pokoju, tak jak Diana, księżniczka Diana Spencer, tak samo królowa. Moje serce cierpi na wiadomość królowej Elżbiety. Przecież jestem liderem, a lider cierpi. Mam żałobę tak samo jak i wy. Żadnej muzyki. Zdrowia wszystkim życzę.